Mówię, że jak masz kamerę, jakby, jak będziesz spadał na dół, to wszystko będziemy widzieć.
Ale to jakie to będzie widowisko?
My ten filmik obejrzymy, nie mów. My obejrzymy na żywo, ale innym puścimy, żeby mogli widzieć.
Tak.
Daj, daj se luz, poczekamy, czy to spadnie ten deszcz, czy nie. Bo teraz się schowasz, a jak w połowie cię złapie, to wejdziesz na górę, będziesz mokry.
No to nie wchodzę.
To jeszcze lepiej niż z Dżangiem, kurwa.
Jeszcze lepiej niż z Dżangiem, no. Nie no, tam jakieś chmury idą. O. Dobra, drugie podejście. Wie jak sam skurwesyn. No może coś z tego będzie.
Last time I was sober, man, I felt bad. Worst hangover that I ever had. Did two six hamburgers, snitch all night. Nicotine for breakfast just to put me right. 'Cause if you wanna run cool, if you wanna run cool, if you wanna run cool, you got to run on heavy, heavy fuel.
Wypadałoby iść dalej.
Heavy, heavy fuel. Heavy, heavy fuel.
Ja pierdolę. Zabrali mi właza. Co za chuje.
My life makes perfect sense. Lust and fuel and violence. Sex and money are the major kicks. Get me in a fight, I like a dirty tricks. 'Cause if you wanna run cool, if you wanna run cool, yes, if you wanna run cool, you got to run on heavy, heavy fuel. Heavy, heavy fuel. Heavy, heavy fuel.
Ogólnie to...
Loves a man who's strong.
No nie polecam tej pracy, co nie?
Things she'll do to turn me on. I love the babes, don't get me wrong. Hey, that's why I wrote this song.
Oj. Kurwa. Ja już zapomniałem, jakie to jest męczące.
My doctor says I ought to be dead.
Trzy miesiące mnie to kurwa nie było.
In my ugly big car, wanna climb this hill. I write a suicide note on a hundred dollar bill. 'Cause if you wanna run cool, if you wanna run cool, yes, if you wanna run cool, you got to run on heavy, heavy fuel. Heavy, heavy fuel.
Oh.
Heavy, heavy fuel. Oh, heavy, heavy fuel. Heavy, heavy fuel.
Kurwa. Poszło. Mam nadzieję, że ta druga ruleczka jako odważnik mi starczy, żeby przelać tą linkę zasraną. A jest w kurwę mocny wiatr. A że tak umiarkowanie. A się chyba nawet nie przywitałem w dzisiejszym odcinku. Także siemano kolano. To już nie rano, jak widać. Więc czas napierdalać. Nie, nienawidzę tej pracy, kurwa. O Boże. O, dobra, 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 dobra. Jesus. No ale widoczki są ładne, nie? Ogólnie to są okolice Frankfurtu nad Menem. Menem. Manam może. There is a Frankfurt beaches. And um, here I am on the fucking mast. And no fajna by była ta pracka, gdybym się nie musiał tutaj tak zajeżdżać jak świnia. Tutaj tak wchodzić na przykład i popatrzeć na widok, mogliby mi za to płacić. Tak to trzeba pracować. Nie wiem, kto to wymyślił w ogóle.
O, tam ma ktoś jakiś stawik. Co jest grane? Co się dzieje? Czemu jest zastój? Oj chuj. Czekaj! Dobra. No i teraz misja numer dwa. Znaczy misja numer jeden, ale wykonywana drugi raz. Chodź tu. O kurwa, no. Cyk, pyk, myk, fryk. Ech, nie wiem, jak mam się tu ustawić. Najgorzej jest to, że jak jest duży wiatr, no to wiadomo, jedną stronę nie trzeba po jednej stronie, drugą kurwa po drugiej. Ale jak jest duży wiatr, to jest to ciężkie do wykonania. I denerwuję się z tego powodu. Niezmiernie. Przeszło, przeszło, przeszło. Oj chuj. Zblokujcie tą linę, żeby nie jechała do góry! To ja mogę zejść na dół! No także, moi mili państwo, to by było tyle z dzisiejszego odcinka. Yy, uzbrajanie słupa to samo co na poprzednim odcinku w sumie, tylko że ten słup jest kurwa jakieś dwa razy większy. Także yy, pewnie jeszcze coś tu nagram z tych słupków, a jak nie, to see you around. Do kiedyś tam. Co? Na dół? O, wołają mnie, muszę lecieć. Siemano, kolano, do następnego.